dziewiętnastego października odbyło się uroczyste otwarcie nowego domu opieki grupy ORPEA. Rezydencja Święta Jadwiga to najnowszy dom opieki grupy ORPEA zlokalizowany w centrum Wrocławia. Miejsce stworzone z myślą o osobach, które ze względu na wiek lub stan zdrowia wymagają całodobowej opieki medycznej, wsparcia w codziennym funkcjonowaniu oraz rehabilitacji.
W dniu dzisiejszym dokonaliśmy uroczystego otwarcia rezydencji Święta Jadwiga. Uroczystego przecięcia wstęgi w obecności naszych gości, pracowników, ale co mnie bardzo cieszy, mieszkańców, ponieważ to było tylko uroczyste otwarcie, a pierwsze przyjęcia do tego domu były już we wrześniu. Także mamy kilkunastu rezydentów, którzy są z nami i kolejnych zapraszamy do tego pięknego miejsca. To dwunasty dom opieki ORPEA Polska, który we Wrocławiu drugi, bo mamy już rezydencję na Dyrekcyjnej. Mamy tutaj sto trzydzieści miejsc, w których w pokojach jedno- i dwuosobowych mogą zamieszkać osoby starsze w każdym stopniu zależności, czyli takie, które są jeszcze aktywne i wymagają tylko niewielkiego wsparcia, ale również takie, które wymagają już pełnej opieki opiekuńczej i pielęgniarskiej. Miejsce szczególne, myślę, że też szczególne dla mieszkańców Wrocławia. Dawny szpital na Traugutta, teraz zyskał nowe wnętrza, całkowicie odrestaurowany, odremontowany, z pięknym ogrodem. Jest miejscem, w którym myślę, że wiele seniorów będzie chciało stworzyć swój nowy dom. Miejsce, w którym mamy pełną opiekę pielęgniarską, opiekuńczą, medyczną, rehabilitację, własna kuchnia, posiłki zjadane w restauracjach, robione pod kontrolą dietetyka. Staramy się przede wszystkim aktywizować naszych mieszkańców po to, żeby spędzali jak najwięcej czasu w tych wnętrzach, w bibliotece, w salach wspólnych. Pokój jest ich miejscem, ich miejscem do spędzenia nocy, do odpoczynku, ale staramy się, żeby nawiązywały się też tutaj przyjaźnie i relacje i to już się udaje.